Jeśli myślisz o tym, żeby być dobrym z kobietami, skup się na tym, jaką jesteś osobą. Czy jesteś facetem wyluzowanym, uśmiechniętym, czy może jesteś narzekaczem, marudą, może jesteś depresyjny, bardzo y, wysoko wrażliwy, nerwowy. To właśnie często te cechy psują całą znajomość. Spotykasz się z dziewczyną, denerwujesz się przy niej, pocisz się, nie potrafisz na luzie zażartować, nie pokazujesz pewności siebie, pytasz się, co by ona chciała, no i psujesz, psujesz randkę y, czy spotkanie. Właściwie kolejnego spotkania pewnie nie będzie. Także na początku naprawdę warto nad tym popracować, żebyś był na luzie i żebyś był facetem, który w sumie potrafi komfortowo, zabawnie rozmawiać z kobietami, bo to sprawi, że już na starcie możesz być ciekawy dla dziewczyny i ona będzie się chciała z tobą spotykać. Tutaj się liczy luz, uśmiech, normalność.